Witam! Mam zaszczyt dzisiaj gościć Jakuba Presa, autora książki Street Racer. Wiem, że jesteś początkującym pisarzem, ale mam do ciebie kilka pytań, jesteś w stanie na nie odpowiedzieć?
No, jestem gotowy. Czekałem na nie od kilku dni już ładnych.
No to dobra. Co cię skłoniło do napisania książki?
Może to dziwnie zabrzmi, ale skłoniło mnie trochę to, że takiej literatury o nielegalnych wyścigach, czy w ogóle o wyścigach fabularnej w Polsce brakuje. Znam jeden przekład książki Jenny Martin na polski. To jest brytyjska pisarka, która wydała już dwie książki w tematyce właśnie takiej, może nie nielegalnych wyścigów ulicznych, ale takiej właśnie wyścigowej, połączonej też z fabułą. Jedna osoba, znaczy może nie jedna, ale kilka osób całkiem trafnie stwierdziło, że jest to połączenie nielegalne, że to jest połączenie Szybkich i Wściekłych z Gwiezdnymi Wojnami. To nie wyczerpuje oczywiście w pełni tematu tego, jak ta, o czym ta książka jest, ale dobrze nakreśla, co można, co możemy w niej znaleźć. Pierwsza część, czyli wyścig, jest już przetłumaczona, natomiast druga, drugiej jeszcze na polskie tłumacz-, polskiego tłumaczenia nie ma. Także ja osobiście czekam, bo pierwsza mi naprawdę przypada do gustu, a druga, którą znalazłem, to jest Obietnica, jego kłamstwo, bodajże Elżbiety Lach albo Eweliny Lach, to jest właśnie autorka tej, tej publikacji i także całkiem przyjemne. Trochę więcej się spodziewałem, ale naprawdę książka jest bardzo przyjemna.
Mhm. Okej. Dobra, w takim razie mam drugie pytanie. Ile czasu poświęciłeś na napisanie książki?
Na tworzenie całej historii poświęciłem półtora roku. Po półtora roku, znaczy może nie po całym, po całym procesie tworzenia, ale mniej więcej tak po roku, pod koniec tworzenia po raz pierwszy zajrzałem do pierwszych stron ponownie tej książki i stwierdziłem, że to trzeba absolutnie poprawić. Więc jak stworzy-, kończy-, skończyłem tworzyć całą historię, to kolejne ponad rok, rok, trzy miesiące, jakoś tak to było, poświęciłem na własną korektę tej książki. I dopiero jak ją skończyłem, mniej więcej właśnie w lutym dwa tysiące dwudziestego roku, po raz pierwszy wysłałem ją do dwóch wydawnictw. Jedno się w ogóle nie odezwało, drugie się na szczęście już odezwało i efektem tego jest właśnie książka, którą, która stoi przed tobą. Natomiast, jak mówię, troszeczkę sobie nadłożyłem tej pracy, bo mogłem od razu poprawiać te błędy, a nie lecieć cały czas dalej historią i to, jak mówię, około rok, myślę, wydłużyło tą moją pracę, bo jakbym cały czas sprawdzał na bieżąco błędy, to nie musiałem kolejnego roku właśnie poświęcać na to, aby, aby ją na nowo w zasadzie napisać, bo tak naprawdę tylko ostatni albo jeden, albo ostatnie tylko dwa rozdziały praktycznie są takie, jakie były na początku. Nie, są praktycznie niezmienione. Ewentualnie tam jakiś opis został dodany, coś w tym stylu, ale tak to przed tym praktycznie wszystko jest poprawione. Więc jak mówię, trzy lata, a mogło to się skończyć, zamknąć spokojnie na półtora roku.
Czy przed wydaniem książki pisałeś coś innego?
Przed wydaniem tak, ale jako całej historii nie tworzyłem niczego przed zaczęciem Street Racera, co myślę nie jest zbyt dobrym, zbyt dobrą drogą dla kogokolwiek. Natomiast jak już tworzyłem Street Racera, to jak u-, skończyłem pisać tą główną historię, troszeczkę się, troszeczkę chciałem sobie odpocząć od tego, nim tak faktycznie wezmę się na poważnie za tą własną korektę i zacząłem tworzyć na platformie Wattpad y, Hi-, może nie zacząłem tworzyć, ale trochę literaturą faktu się zająłem, bo opisywałem sezon Formuły jeden dwa tysiące osiem, Formuły jeden, której jestem ogromnym fanem. Zatrzymałem się na połowie sezonu na Grand Prix Węgrzech, dalej już nie ruszyłem tego, bo tak widziałem, że po Grand Prix Kanady, czyli po tym jedynym zwycięstwie naszego rodaka Roberta Kubicy, tak już ludzie nie, nie aż tak chętnie patrzyli to, a nie, nie zaglądali tam, a chociażby Grand Prix Australii, czyli pierwszy opis miał sześćdziesiąt, sześćdziesiąt wyświetleń, Grand Prix Monaco właśnie chyba miał około pięćdziesięciu. Tam pamiętam, że jedno nawet, jedno, jeden z rozdziałów miał chyba z sześć głosów takich popierających, więc to było też fajne. Natomiast jak już ta cała praca wydawnicza się skończyła, to zacząłem tworzyć, wróciłem sobie do Wattpada, chociażby można przeczytać moje publikacje o Sebastianie Vettelu, o Juan Pablo Montoyi. Jest również coś innego niż wyścigi, jest o skokach narciarskich nawet, których też jestem wielkim fanem, jest pogoń Roara Ljøkelsøya za Jana Honenem na turnieju nordyckim dwa tysiące cztery, a także jest podsumowanie Grand Prix Bahrajnu z tego roku w F jeden, więc trochę, tych, trochę już tego zaczyna być i te podsumowania też zamierzam pisać po każdym wyścigu, więc to nie jest tak jednorazowo, tylko też chcę się troszeczkę wciągnąć w to, ten świat dziennikarski, do, do którego niejako chcę dążyć, bo to jest moje wielkie marzenie zostania dziennikarzem, a głównie już komentatorem sportowym.
A jak powiedziałeś, że się interesujesz skokami narciarskimi, to czy się spodziewamy jakiejś książki w tym klimacie?
O Jezu. Jak wysłałem pierwszą, pierwsze takie rozdziały właśnie na początku, to dwa tysiące siedemnasty rok, tak jest, do znajomych, to on mi zaproponował, żebym od razu zaczął pisać o piłce nożnej. Dobrze, że tego pierwowzoru właśnie z dwa tysiące siedemnastego nigdzie dalej nie wysłałem, tylko do znajomych, którzy raz mówili, że to jest dobre, raz mówili, że to jest fatalne, musisz to poprawić. Szczerze mówiąc, zobaczymy. Póki co chcę się głównie zająć Street Racerem, jeżeli chodzi o takie wydawanie, takie nie publikowanie w internecie, właśnie nie tylko w internecie, bo oczywiście e-booki i audiobooki tego, się, tego dzieła się pojawią. Natomiast jeżeli chodzi o inne tematyki typu piłka nożna, skoki narciarskie, na razie o tym nie myślę. Na pewno będę chciał coś z takiego mm, dziennikarskiego otworzyć, czyli jakieś ciekawostki publikować właśnie na swoim profilu na Wattpadzie. A czy powstaną jakieś historie fabularne, o tym zobaczymy. Myślę, że będzie taki moment, kiedy trzeba będzie odejść od tego sportu i zająć się takimi rzeczami, na przykład kryminałem, gdzie w ogóle nie będzie sportu, albo takimi science fiction, fantasy. No, zobaczymy, gdzie mnie poniesie. Na razie chcę skończyć to, całą historię.
Mhm. Czy książka ma jakieś powiązanie z twoim prywatnym życiem?
Główne powiązania to jest imiona, głównego imiona niektórych bohaterów, no bo Jacques to jest po francusku, gdzie takim językiem właśnie posługuje się w Quebecu, z którego nasz główny bohater pochodzi. To jest Jakub, czyli to jest moje imię właśnie.
Mhm. A, dlatego.
Troszeczkę dlatego, ale też jest nawiązanie w książce w jednej rozmowie z jedną osobą poznaną już w mieście Kuittanen, do którego trafia główny bohater po ucieczce z ojczyzny. Tam jest powiedziane, że Może troszeczkę źle to zabrzmi, ale na fali tego, że bo główny bohater urodził się w dziewięćdziesiątym ósmym roku, a rok wcześniej, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, Jacques Villeneuve zdobył tytuł Mistrza Świata. To jest ostatni, to jest jedyny Kanadyjczyk, który zdobył Mistrzostwo Świata Formuły jeden i ostatni dla Williamsa, więc to już jakoś można połączyć. I jego rodzice, którzy, jego ojciec, który był właśnie fanem Formuły jeden, dał mu imię Jacques po, po właśnie Villeneuve, po Mistrzu Świata. A jeżeli chodzi o imiona innych postaci, chociażby rodzice głównego, czy rodzice, matka, bo ojca tak naprawdę tylko się przewija taki moment, przewija się we wspominkach ojciec. Matka nazywa się Danika, czyli Danu, znaczy tak myślę, że to jest Danuta, jeżeli nie, to w każdym razie tak miało być to nawiązanie do imienia mojej mamy, a dziadek i babcia nazywa się Romeo i Anna, czyli już Roman i Anna po prostu w języku francuskim. Tak chciałem im troszeczkę, chciałem to, no tak.
To bardzo ciekawe, no.
Nie chciałem specjalnie czego, jakichś szczególnych imion wymyślać, a po prostu chciałem zawrzeć ich imiona w książce.
Mhm. Nie no, fajna, fajna sprawa. Okej. Ile osób zaangażowało się do wydania książki?
Yy, w jakim sensie?
No, jak pisałeś na przykład do wydawnictwa, czy, czy na zrzutce?
No to jeżeli chodzi o zrzutkę, to wpłaciło trzynaście osób, z tego co pamiętam. Niektóre więcej, niektóre mniej. Ostatecznie udało się zebrać sześćset złotych, czyli nawet nie jedną dziesiątą, chyba jedno, chyba pięć procent z tego, jaką kwota była potrzebna, bo trzeba, trzeba było, nie powiem jakiej kwoty, ale no ludzie już mogą sobie wyliczyć, że skoro sześćset złotych to jest pięć procent z kwoty, którą trzeba było zebrać, to już sobie na pewno wyliczą. Um, głównie no, starałem się jakoś jabrnąć w to, żeby jakoś zainteresować ludzi, zachęcić do wpłaty, um, może jakoś, znaczy nie może, tylko na pewno rozpromować. Póki nie zacząłem pracy z wydawnictwem, tak naprawdę działałem trochę na własną rękę. Oczywiście no, znajomi pomagali jak mogli, za to też im jestem wdzięczny, yy, ale właśnie nim zacząłem pracę z wydawnictwem, to głównie zajmowałem się tym samym.
Yy, w takim razie...
A, tylko przerwę, bo nie mogę zapomnieć o pomocy tutaj również pieniężnej ze strony rodziny, bo co jest wspomniane w, co jest wspomniane w podziękowaniach, w zasadzie gdyby nie ciotka i gdyby nie wuj mieszkający na naszych rejonach, bo to jest Jugów i to jest Wrocław, gdyby oni nie przelali praktycznie połowy potrzebnych pieniędzy na książkę, no to ona by się nie ukazała prawdopodobnie, na pewno nie tak szybko.
Okej. Okay. Słyszałem, że przy pisaniu twojej książki miałeś ogólnie wspólnika, którym pisałeś też tę książkę. I co z nim? Dlaczego on dalej się już nie pisał, tylko początek?
Paweł Kozielec, czyli mój najlepszy druh, mój najlepszy przyjaciel, bardzo mi pomagał na początku, ponieważ miał wtedy czas. To był jeszcze moment, kiedy razem chodziliśmy właśnie do jednego gimnazjum, to był ostatni rok, kiedy ja zacząłem właśnie tworzyć całą historię. Wtedy miał najwięcej czasu, no potem, kiedy już się nie widzieliśmy codziennie w szkole, bo on wybrał technikum, ja wybrałem liceum.
To już przede wszystkim na początku w ogóle minął nam ten, znaczy nie minął, tylko urwał nam się trochę kontakt, niestety. Wróciliśmy do niego po, po wakacjach, tak naprawdę widziałem go raz i od tego czasu jakby ten kontakt wrócił na szczęście, ale on już nie miał tyle czasu, bo on się wolał zająć piłką nożną, czyli coś, czym faktycznie jest to całkiem niezły, bo obecnie gra w seniorach Piasta w czwartej lidze, jest oczywiście jest wypożyczony póki co do B-klasy, ale mam nadzieję, że kiedyś faktycznie zagości na stałe w Piaście albo chociaż w czwartej lidze. No, tak jak mówię, nie miał niestety czasu, a na początku bardzo mi pomagał. Chociażby ta siłownia, gdzie ja czasem dokładałem za dużo kilogramów do podniesienia bohaterowi albo trochę za mało. Też jak to mam poprowadzić, też żeby nie było jakiegoś takiego chaosu, on to w miarę fajnie mi poukładał, jak to powinienem opisać. Też posiłki, jak powinienem w książce pisać, ile je główny bohater, to też było trochę jego zasługą.
Mhm.
I y, samochód jednego z głównych bohaterów to też y, dzięki niemu ostatecznie zmieniłem zdanie, bo jeden z głównych bohaterów miał mieć czarny samochód, a nie y, moim zamyśle, ale jak zobaczyłem, y, jak on to wygląda na białym y, lakierze, to mi się dużo bardziej spodobało, więc troszeczkę mnie jakby do tego przekonał.
Okej. Okay. Jak oceniasz swoją książkę na tle konkurencji?
Na tle konkurencji ciężko w ogóle cokolwiek powiedzieć, bo tak naprawdę jedynym głównym mm, konkurentem byłaby fanowska kontynuacja gier Need for Speed Most Wanted i Need for, Need for Speed Carbon, a więc The Most Wanted Powrót do Rockport, mm, która miała ciekawą historię dookoła siebie. Autorka, która jest Polką, opowiadała to w taki sposób, że faktycznym autorem tej książki jest osoba, kiedyś pracowana, kiedyś, która kiedyś pracowała w firmie Black Box, która właśnie produkowała Need for Speed Most Wanted i Need for Speed Carbon. Oficjalnie y, nikt nie zna takiej osoby, w samym Black Boxie nie ma żadnych informacji o takiej osobie, w brytyjskich i w amerykańskich mediach też nic o tej osobie nie ma, więc ta książka figuruje tylko w języku polskim, mimo że była historia, że był początkowo nakład w postaci tysiąca egzemplarzy, to nikt w Ameryce nie ma papierowej wersji tej książki. Nawet na T V gry kropka p l na YouTubie był wywiad z tą autorką, jednak przez to, że było zbyt dużo podejrzeń o to, że to właśnie jest fanfic, a nie rzeczywista, prawdziwa kontynuacja tych gier, to kanał zdecydował się zdjąć ten film. Więc jak się czuję na tle konkurencji? Ciężko powiedzieć, bo głównie to jest, to będzie konkurencja brytyjska i amerykańska, gdzie jest, są jakieś tłumaczenia tych książek na polski. Myślę, że nie, nie wyglądam jakoś fatalnie, ale wiem, że, wiem, że inni na pewno powiedzą, że są lepsze książki, ale mam nadzieję, że ta też się spodoba. Zresztą osobiście twierdzę, że jest, że jest niezła. Że jakby to nie jest niesamowicie jak nie, nieprawdopodobne dzieło, tylko że to jest taka luźna, takie luźne wejście do tej historii po prostu.
Ale polskich książek na ten, na ten temat mało jest.
No, tak jak mówiłem, właśnie jest książka Eweliny Lach, która, bądź Elżbiety Lach, mówię cały czas, nie jestem pewien tego imienia po prostu, która nie jest o nielegalnych wyścigach ulicznych, bo to jest bardziej o projektantce albo architektce, która interesuje się wyścigami i hobbystycznie bierze w nich udział. Natomiast jeżeli chodzi o nielegalne wyścigi uliczne, to bodaj właśnie tylko ten powrót do Rock, The Most Wanted powrót do Rockport i książka, przetłumaczenie książki Wyścig Jenny Martin jest na polski, gdzie tam może być troszeczkę tego street racingu. Tak, to chyba biały kruk trochę taki.
Okej, a kto twoim zdaniem powinien zakupić książkę?
Myślę, że nie ma tutaj jakiejś mocno zdefiniowanej grupy. Na pewno kibice sportowi, bo, albo kibice wyścigów ogólnie, bo właśnie wiele jest opisów wyścigów, wiele jest nawiązań do motorsportu, chociażby do F jeden jest wiele easter eggów, ale także do piłki nożnej jest co najmniej jeden easter egg do hokeja na lodzie, także głównie do ligi N H L, także myślę, że to jest taka luźna historia po prostu na noc, żeby sobie, może nie na noc, ale tak po prostu, żeby sobie przeczytać, to jest dość dobry prezent na święta, więc jak ktoś chce, to zachęcam absolutnie do zakupu. Od jednej polonistki, której wysłałem kilka rozdziałów tej książki, ona stwierdziła, że to jest bardzo hermetycznie zamknięte, mniej więcej te osoby, które powinny to kupić, czy się tym zainteresować. Moim zdaniem nie do końca tak jest. To jest naprawdę książka, która może zaciekawić wiele osób, może wprowadzić wiele osób w ten świat. Raz, że wyścigów, dwa, że tych nielegalnych wyścigów ulicznych, ale myślę, że głównie jest to książka dla osób właśnie interesujących się motorsportem po prostu. Też wiele na pewno, motorsportem i motoryzacją, też myślę wiele wątków ich tutaj zaciekawi.
Mhm. No dobra. Czy mówi Ci coś najbardziej zachodnia część południa?
Oczywiście, że mi mówi. Ja żałuję, że tego nie uwzględniłem w żadnych podziękowaniach, ani w żadnej przedmowie. No, to jest cytat, który chyba będzie ze mną przez cały czas po prostu, bo nie ukrywam, że taką, takiego faux pas y, też przez spory okres czasu nie widziałem. Y, Mimo że dostawałem właśnie głosy od znajomych, że co ty tam napisałeś, weź to popraw, ty chyba nie myślisz na poważnie, żeby to wydać. No właśnie cieszę się, że spojrzałem do tej książki ponownie i że to nie było tak, że napiszę, zostawię i tak po prostu po jakimś czasie wyślę do wydawnictwa, no to, bo to byłoby absolutnie bez sensu. Więc mówi mi to absolutnie dużo i też niejako pokazuje przemianę tej książki.
Mhm.
Jak z nieczytelnego kloca stała się czymś, co można, myślę, przy, przyjemnie się w to zaczytać.
Czytelny. Okej.
Hmm, fajny easter egg był w ogóle taki coś.
Byłby fajny easter egg i naprawdę żałuję, że yy, tak naprawdę chyba to jest na pewno pierwszy wywiad, w którym się to pojawi. Czy będą kolejne, w którym to się pojawi? Zobaczymy, czy osoby, którymi, które będą ze mną przeprowadzały właśnie albo podcast, albo właśnie wywiady, yy, będą o tym wiedziały i po prostu mi o tym powiedzą. Jakoś właśnie zagną mnie tym. To było ciekawe.
Hmm, czy umieściłeś w książce jakąś historię ze swojego życia?
Hmm, jak się zastanawiam. I chyba nie. Miałem na pewno pomysł, żeby jedną z historii ze swojego życia przenieść, ale tak naprawdę nie przypominam sobie, szczerze mówiąc, żeby jakaś historia z mojego życia przed w ogóle procesem tworzenia tego znalazła się. Myślę, że jakaś y, taka mniej oczywista sama nawet dla mnie akcja, y, bym coś tam znalazł. Y, chociażby albo właśnie z, ze szkoły jakiś dialog może, albo jakieś wydarzenie, jakaś rozmowa z którymś z bohaterów. Myślę, że to by mogło się znaleźć, y, ale tak generalnie to nie. Nie ma. Nie ma żadnej akcji z mojego życia.
W takim razie, gdzie znajdowałeś inspirację do pisania kolejnych elementów książki?
Na początku właśnie wspomagał mi mój przyjaciel. On mi sporo, sporo mi dawał, może nie inspiracji, ale pomysłów, jak powinienem...
To z tym, co pisałeś na początku?
Tak, tak, to, to właśnie chodzi o ten początek. Potem inspiracje trochę z treści kinematograficznych o nielegalnych wyścigach albo growych właśnie, czyli Need for Speedy, Szybcy i Wściekli, Street Racer, która jest też film, to nie jest przelane na papier, to nie jest to o tym filmie, spokojnie. Initial D, taka, takie anime o nielegalnych wyścigach w Japonii, wyścigach górskich. Także z tego głównie czerpałem, ale jakieś wstawki fabularne próbowałem sam wymyśleć. Oczywiście coś tam musiałem jakoś wiedzieć, żeby to było ciekawe. Końcówka jest mocno zainspirowana. Może nie sam epilog, ale na pewno ostatni rozdział książki przed epilogiem jest mocno zainspirowany Need for Speedem Most Wantedem. Jedna postać jest też zainspirowana z Most Wanteda, ale po prostu mówię, to są gry, które dla mnie są naprawdę bardzo kultowe, właśnie Need for Speed, od Need for Speed Underground jeden do Need for Speed, Need for Speed Carbon. Ja się w nie zagrywałem i jakoś, niejako już podświadomie myślę, coś tam mi szło w głowie, żeby coś z tego, coś przelać z tego do mojej książki.
Okej. A dlaczego akurat uliczne wyścigi?
No bo właśnie brakuje takiej tematyki, a ja osobiście uważam, że <clears throat> każda tematyka jest niejako potrzebna do czytania. Oczywiście <clears throat> łatwiej myślę, może nie łatwiej byłoby nakręcić, ale lepiej myślę byłoby nakręcić film albo wyreżyserować jakąś animację tego. Ja postanowiłem tak napisać. Niejako chciałem się na początku sprawdzić, a że fajnie mi to szło i naprawdę zaciekawiło mnie to czytanie.
To myślę, że też stąd się wzięło, ale dlaczego nielegalne wyścigi? Właśnie mm, dlatego, że brakuje takiej y, tematyki na, polskich, na polskim rynku, a naprawdę myślę, że ktoś się może tym zainteresować. I myślę, że mm, też dlatego, że chciałem, żeby jakaś fajna, fabularna książka, a czy to będzie fajna, fabularna książka, to dopiero ocenią ludzie oczywiście, ale po prostu, żeby coś takiego było i żeby... Bo myślę, że na pewno będzie na to zainteresowanie. Taką, tak, taką żyję nadzieją.
Podejrzewam, że na pewno. Na pewno tak będzie zawsze. E, Okej. Czy planujesz wydać kolejne książki?
Tak, to na pewno.
Jeśli tak, to czy one będą w tematyce wyścigów?
Na pewno właśnie będzie dokończenie Street Racera, więc druga i trzecia część na pewno będzie w klimacie nielegalnych wyścigów ulicznych. Jeżeli mm, zdarzy się tak niefortunny albo fortunny splot wydarzeń, zależy dla kogo, że ta książka stanie się popularna, to myślę, że w ogóle stworzę mm, środek, jeszcze bardziej rozbudowuję tą historię, rozbud- rozbuduję tą historię, albo coś, co działo się w ogóle przed tym, jak e, przed e, Kuittanen, mm, albo nie, nie przed Kuittanen, inaczej. E, co działo się przed tym, jak główny bohater przyjechał do Kuittanen, jak wyglądała ta historia, albo jeszcze dopiszę kolejne części. Bardzo bym się też cieszył, jakby to było trochę jak z Gwiezdnymi Wojnami, że osoby, które się tym zainteresują, będą dopisywały własne historie, bo wiemy wszyscy, że uniwersum Gwiezdnych Wojen jest mega rozbudowane. Oczywiście część rzeczy jest w legendach, część jest faktycznie kanonem. I tutaj bardzo bym się właśnie cieszył, jakby kolejne osoby, które się zainteresowały Street Racerem, tworzyły własne historie, pytały, może nawet konsultowały to ze mną, jakby to, jaka jest wizja autora, czy ty byś zrobił to tak, czy tak, czy yy, czy, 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 yy, czy, to czy yy, to się zgadza z twoją w ogóle wizją, czy mam to jakoś zmienić, bo myślę, że jakby inna osoba też yy, spróbowała się w historii Street Racera, to było w ogóle zupełny wgląd na to, jak ja to miałem.
E, czy masz zamiar produkować coś jeszcze prócz książek?
Tak jak wspominałem, na Wattpadzie publikuję właśnie swoje prace o sporcie, póki co o sporcie, ale myślę, że też zajmę się belerystyką. Już niekoniecznie związaną z wyścigami, to tak odpowiadam na poprzednie pytanie, bo właśnie zapomniałem, jaka była treść, tak na chwilę. Teraz mi się przypomniało. Myślę, że coś powstanie poza wyścigami i myślę, że też powstanie poza sportem, ale to, to jeszcze zobaczymy. Natomiast y, mam zamiar produkować coś oprócz książek, właśnie te publikacje na Wattpadzie, jakieś krótkie opowiadania, też publikowane w internecie, więc póki co trochę tych pomysłów mam.
A rzeczy typu na przykład gra Street Racer albo...
A to musiałbym się z jakąś wytwórnią dogadać, bo na pewno sam gry nie będę robił, bo to był totalny strzał w kolano, nie umiem totalnie programować, mimo że mój brat jest...
Nie no, samemu to faktycznie, ale to jakbyś się zaangażował w to? Myślisz, żeby to poszło?
Myślę, że historia jest w stanie się obronić.
Też y, można było dać alternatywy wybór graczom, tak jak jest y, chociażby w Wiedźminie albo ostatnio, albo ostatnio w Cyberpunku, czy też y, Assassin's Creed dodał do swoich gier możliwość własnego wyboru, własnego tworzenia historii. Czy jak jest y, w tych mm, wszystkich y, horrorach, grach, że nie ma jednej historii, którą musisz przeżyć, przeżyć. Y, czyli na przykład jak zginie jedna osoba, to od razu jest y, rozpoczęcie od pewnego punktu kontrolnego. Tylko jeżeli zginie jedna osoba, no to już masz pecha i musisz po prostu dalej lecieć w to. Musisz lecieć z historią. Więc myślę, że takie nie, taka nie, niejednoliniowość historii byłaby na pewno zachęcająca dla graczy, mimo że zapewne część z graczy by w ogóle pominęła jedną drogę.
Mhm. Albo jakby gra była z otwartym światem na przykład.
No to jest, myślę, obecnie już obowiązek w grach wyścigowych. Żałuję bardzo, że właśnie Need for Speed Underground jeden, czyli moja zdecydowanie druga po Most Wantedzie ulubiona część, ze względu głównie na możliwości tuningowe, które bądź co bądź były nieco mniejsze niż w Undergroundzie dwójce, ale odgłosy silników w jedynce to jest moim, to jest moim zdaniem po prostu mistrzostwo świata, w dwójce aż tak bardzo mnie to nie jarało. Tam właśnie brakuje tego otwartego świata i mi tego bardzo, bardzo brakuje, no ale obecnie y, otwarty świat to jest chyba wymóg po prostu, moim zdaniem.
Też mi się tak wydaje. Na chwilę obecną. Okej, ja jeszcze dostałem od ciebie książkę. Dostałem tutaj autograf.
Dedication, tak jest.
<laughs> Tak. Więc bardzo fajnie. A czemu u góry? Po lewej stronie?
Jakoś tak po prostu, nie wiem, może trochę też brakuje z tego, że po prostu nie mi się daje tego dedykację. Sam mam książkę jednego, sam mam książkę jednego chłopaka z naszych regionów i też mi się podpisał właśnie w lewym górnym rogu, więc myślę, że może z tego to się wzięło.
Dedykacja. Mhm. Spoczko, fajne. Dobra, z mojej strony wszystko. Więc dziękuję Ci bardzo za udzielenie wywiadu.
Mi też bardzo miło.
Było bardzo miło z tego względu. I dziękuję za obejrzenie tego filmu. I zapraszam do następnych filmów. Coś jeszcze coś powiedzieć?
Ja również bardzo... Mogę tylko powiedzieć, że moja książka znajduje się w wielu księgarniach internetowych, tak jak bonito kropka p l, aros kropka p l, bo jakoś tak się tak to nazywa. Na pewno jest na tania książka kropka p l, zaczytani kropka p l, czyli e, strona, czyli strona wydawnictwa, tak naprawdę, czy wydawnictwo, czy księgarnia wydawnictwa. Więc tam na pewno możecie znaleźć moją książkę, serdecznie polecam. Jakub Pres.
Dobra, w takim razie wszystko. Dziękuję. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć.